Jak bezpiecznie robić zakupy w sieci oraz gdzie zgłosić się, kiedy padniemy ofiarą oszusta?
Na te i na inne nurtujące Państwa pytania odpowie nasza koleżanka po fachu.
W okresie przedświątecznym pojawia się bardzo dużo ofert sprzedaży wszelakich różnego rodzaju towarów w internecie, zarówno od osób prywatnych, od osób fizycznych, jak i z różnego rodzaju sklepów internetowych. Niestety wśród tych ogłoszeń często pojawiają się ogłoszenia oszukańcze, czyli takie, gdzie sprzedawca albo nie ma danego towaru w momencie już wystawienia ogłoszenia, albo wcale nie zamierza ten towar nam przekazać na przykład, albo też chce nam sprzedać towar, ale, ale nieoryginalny, tak? Czyli nie taki, którego opis znajduje się w danym ogłoszeniu.
Na co zwracać uwagę, by zakupy w sieci były bezpieczne?
Oczywiście korzystajmy z, z internetu, korzystajmy z tej możliwości zakupu w sklepach internetowych, natomiast bądźmy też ostrożni. Sklepy internetowe sprawdzajmy, korzystajmy z tych sklepów, które już znamy, które mają dobre opinie w internecie, które też funkcjonują przez jakiś okres czasu. Chcąc dokonać zakupu w sklepie internetowym, pamiętajmy o tym, aby stronę danego sklepu wpisać bezpośrednio w wyszukiwarkę internetową, nie korzystać z linków, które są nam przesyłane przez, przez sprawcę za pomocą maila, czy też za pomocą, czy też na telefon komórkowy. Chcąc dokonać już konkretnego zakupu, sprawdźmy, czy logujemy się na połączenie szyfrowane, czyli z określeniem H T T P S i czy pojawia się w okienku kłódka, tak? To jest, to jest ważne, ponieważ wtedy wchodzimy już na stronę szyfrowaną. Pamiętajmy też o tym, aby przy, po już po dokonaniu zakupu nie zapisywać naszych haseł w wyszukiwarkę, a już tym bardziej nie zapisywać danych naszej karty kredytowej. Nie korzystajmy z ofert, które są szczególnie atrakcyjne, to znaczy ta cena jest wyjątkowo niska, ponieważ często zdarza się tak, że jest, jest to oferta niestety oszukańcza, że sprawca w ogóle nie posiada danego towaru, a chce nas skusić atrakcyjną ceną, bądź też towar jest nieoryginalny lub też pochodzi z przestępstwa, na przykład z kradzieży.
Którą płacimy. Co powinniśmy zrobić, gdy padniemy ofiarą oszusta?
Więc najpierw nawiążmy kontakt, spróbujmy nawiązać kontakt telefoniczny, mailowy ze sprzedawcą, No dajmy mu szansę na to, aby mógł się wywiązać z zawartej umowy. Bywają sytuacje, że zamówiony towar musi dotrzeć na przykład z Chin, co trwa kilka tygodni, a nie doczytaliśmy tego w opisie sprzedaży danego towaru. W przypadku osób prywatnych zdarzają się też sytuacje losowe, które uniemożliwiają przesłanie towaru w krótkim czasie, a na przykład w przypadku sklepów internetowych w okresie przedświątecznym, kiedy tych kupujących jest wielu, po prostu może on nie zdążyć z, z wysłaniem tego towaru w czasie, który wstępnie określił. Także dajmy, dajmy chwilę czasu. Tak jak mówiłam, spróbujmy skontaktować się telefonicznie i wyjaśnić powód opóźnienia. Kiedy jednak przypuszczamy, że padliśmy ofiarą oszusta, ponieważ towar do nas nie dotarł w przeciągu kilku tygodni, nie ma żadnego kontaktu ze sprzedawcą, nie odpisuje nam na maile, telefon, kontakt telefoniczny jest utrudniony, wówczas należy zgłosić się do najbliższej jednostki policji.
Dostawy towaru.
Zabrać trzeba ze sobą wszystkie dokumenty, wszystkie wydruki związane z zakupem danego towaru, wszelką korespondencję mailową, potwierdzenie również przelewu środków na wskazane konto i wówczas złożyć zawiadomienie o popełnieniu przestępstwa oszustwa. Dokonując zakupów w sklepach internetowych, w przypadku płatności kartą kredytową korzystajmy z takich kart, które proponują nam usługę chargeback.
Policjanci z Komendy Miejskiej Policji w Olsztynie życzą wszystkim bezpiecznych zakupów i samych trafnych prezentów.
A ty wiesz, co byś chciała dostać od świętego Mikołaja? No jak to co? Dodatkową służbę!